Siema, widzę was w kolejnym odcinku na moim kanale z Brawl Stars i w tym odcinku po prostu wbijemy sobie jakąś 22 rangę za pomocą AI w sumie, no bo to jest odcinek serii, w której wbijam 25 rangę za pomocą AI i mam na to 12 godzin, mam 21. No i już ogarniam, jak Shelly się gra, też solo ogarniam i te tryby różne. O, taki Dynamike tutaj. No i tutaj tak nie raszować, poczekać sobie, aż ktoś tutaj chyba będzie. A nie od razu zbierać power cubesy. Zobaczymy, czy się opłaci. Tutaj nie, chyba się nie opłaca tego gasa. Ale ten gadżet pomoże. Ten gadżet też zrozumiałem, że taki no atak, no dalej po prostu strzela. I tutaj Edgar na ulcie. No, fart. Ale okej, udało się, udało się. Okej, widzowie, Edgar z 10 power cubesami. No i to musi być chyba winek. O, bo to się skończy jak wcześniej, jakimś cudem jeszcze przegram. Dobra, ulta nie będę marnował, bo to też tak troszkę z analizowania innych meczy odkryłem w sumie troszkę, że chyba się nie opłaca takie osoby marnować ulta z jednym power cube'em i teraz, widzowie. Oj, to jest <laughs> chyba klon, z tego co wiem, bo już raz tak miałem. I ten strzela, no ciekawe, a tutaj ktoś jest. Tutaj jest M, widzowie. Nie no, poczekam, poczekam. Oj. Oj, myślałem, że to jest klon. Okej, widzowie, no czekamy, czekamy. No i teraz MZ jeszcze z gadżetem. No i jest dobrze, za chwilę 22 rank. Tutaj wygrana, więc nie mam co chyba analizować. No i też przerwy dość długo robię, często te przerwy robię, analizuję, więc. No i tutaj, bo z tego co wiem, bo ma większoną wizję. No właśnie, już mnie prawie wysnajpił jakby. Tak, zwiększona wizja chyba. No tak, widziałem jego Star Power, czy jak to się tam mówi. No, aha. Skąd tutaj się Edgar wziął? Jakby ten boi Edgar, no okej. No okej, no i jest porażka. Tego się nie spodziewałem. Czyli znowu niepotrzebnie raszowałem, a tutaj jakiś Edgar. No nie, weźmie tego Power Cubesa raczej gościu. No właśnie. No i denerwują. Ojej. Okej, gadżet się przydał. 7 Power Cubesów, widzowie. 7 Power Cubesów już mam, więc no znakomicie i raczej powinien być to winek. Tak sądzę. Jest tutaj Spike? Nie ma. Czyli gdzieś na dole. Okej, powraca. Albo podjadę w sumie, no bo to też będzie denerwujący trochę taki Spike. Okej, tutaj ich dwóch jest.
Dobra, i coś takiego robimy, już nie mają szans. I teraz 1 versus 1. I co tu Emz robi? Drugi raz Emz. A poczekam sobie. No i dobra, widzowie, i znowu to samo. I winek. 22 ranga. Okej. 100 monet. Jest 700 równe. Star drop. No i niestety rzadki, to będą podwajacze, żetony. Okej, widzowie, no 22 ranga wbita. Na razie to AI nawet pomaga, ale no, większości punktów nie muszę wykonywać, po prostu dość łatwe to jest. Cierpliwości na razie też troszkę, no to nie wymaga, na razie nie jest jakoś trudno. No ale później tak już chyba kiedy będzie mi niewiele brakowało, no to potem cierpliwość będzie już potrzebna, no ale na razie chyba dobrze idzie. No i co, widzowie, to by było na tyle w tym odcinku. Mam jeszcze swój klub, więc możecie do niego wpadać. I ja się z wami żegnam, widzimy się w następnym odcinku i nara.